Także szybciutko, szybciutko, szybciutko do domu, ale niech ja rzucę tutaj jeszcze granatem, no nie dam rady. Czyli wszystko tu pijawki. Jestem mogę może to jak sobie skoczę na ten murek. Będzie wyżej, to już nie doskoczę. No doskoczę, doskoczę. No dobrze, jestem sprinterem, tak? No to biegnę. Mhm, tak. To była akcja. Że ja teraz nie mogę... Powinienem przedtem zażyć Herkulesa, a nie, kurczę, jak zwykle, jak idiota w żywioł. Na żywioł. Głupie kundle. A czy ja się w ogóle tego gościa tam przeklepałem, co leży? No kurczę, nie bardzo. O, także można tak wziąć. No, mam granata? Chociaż? Minę? Nic z tej rzeczy. Kurczę, szkoda, że nie można przeganiać. Przeganiać, no.
Chciałbym zwyczajnie pohałasować trochę bronią, tak żeby te psiaki uciekły. Przepłoszyć je, to nie są kurcze koty. To gorsza hieny, które mogłyby sobie postanowić zostać na podwórku. Tylko kurde głupie psy powinny się speszyć i... <clears throat> W dupę dostał. Prawie. Jestem tak ślepy. Że tak pięknie się wystawiają właściwie te psy na ten ostrzał. Czego przekopałem się. Chyba się zajmie tymi psiakami. No cholera. Głupota.